Hejka kochani, dzisiaj pierwsza jazda Spicy'ego. Obiecałam, że ją zrobię jutro, ale... Znaczy wczoraj, ale no coś nie pykło. Wsiadamy i stępujemy se. W niektórych momentach mogą się pojawić efekty dźwiękowe, no więc na przykład przy skokach albo gdzieś, albo in, gdzie indziej. I gdyby było słychać jakieś szczeki, to pies mojej babci i pies mojego wujka. Tam robiłam zmianę kierunku, e, tylko nie nagrałam e, jednego galopa, z, jednego galopa, tak nie nagrałam jednego galopa. Nagrałam w jedną stronę galop, bo w drugą mega mi spadał telefon z rąk i ciągle mi tak spadał i spadał i tak, no. I spadł mi na trawę. Dalej zastępujemy. Trochę tego stępa długo nagrałam. Jeśli też będzie słychać jakieś dźwięki w tle, to ja takie... To ja tak robię, bo się od tego uzależniłam. Jakby i tak ciągle robię takie... Albo takie... Nie wiem, po prostu tak się od tego tak uzależniłam, że teraz ciągle to robię. Też mamy kłusa na jedną stronę. Dalej kłusik i kłusik na drugą stronę.
Dalej, tutaj już galop. Przerwam już przerwy, kiedy wstępowałam pomiędzy tymi kłusami i galopami, to nie nagrywałam. Tutaj drągi. Na drugą stronę w kłusie i w galopie. Na jedną stronę i na drugą stronę. Teraz taki parkour sobie przejedziemy. No niezbyt taki duży, no ale tutaj na razie w kłusie. Na drugą stronę w kłusie. I w galopie. Teraz takie krzyżaczki, co zrobiłam. Hop i hop i hop w kłusie. I znów hop i hop i hop. Też to było w kłusie. Teraz jest galop. To jest taki parkour, se przejadę. Jak mówiłam, pojawiły się te efekty dźwiękowe. Próba numer dwa. I tutaj mi już przeskoczył. Trochę to już podwyższyłam. Mówiłam, że się pojawią efekty dźwiękowe. To też był efekt dźwiękowy. Lecimy trochę wyższe mam. Ja sobie za każdą próbę podwyższałam. Jakby przeskakiwałam kilka razy, tylko że podwyższałam. Mm, tutaj tak, znów podwyższyłam. Ja za każdą próbę sobie, jak widać, tutaj podwyższałam, ale a, tutaj mnie tata nagrywał. Tylko że ja kilka razy to skakałam. Bez nagrywania. Też mamy kłusik końcowy. Powiem, jestem z niego bardzo dumna, jak on mi to skakał, tylko to pierwsze, które było czterdzieści pięć centymetrów, nie przeskoczył mi, chociaż za drugą próbą przeskoczył. Po prostu on zapewne nie był przyzwyczajony do takich wysokich przeszkód. Ja dalej mi zaczął przeskakiwać. Kolejne przeszkody, kolejne przeszkody zaczął mi przeskakiwać. Tutaj poszłam sobie na spacer z tempa w dwie strony, na takie pole.
Jestem bardzo z niego zadowolona. A, i ogłaszam specjał na jeden tysiąc sub. Albo nowy konik. Albo jakiś y, sprzęt, którego kupię mega dużo. Dużo tego sprzętu kupię. Tylko kiedy wbijemy jeden tysiąc, to wtedy będę szukała i wtedy jakby... Yy, wtedy, wtedy. No właśnie, jak już wbijemy jeden tysiąc, to zacznę, będę sobie szukała, będę sobie szyk-, szukała rzeczy, jakie chcę do Hobby Horse'a. I potem to będzie jakby specjał, albo konik sobie, albo konika sobie kupię. Jakby jestem z niego mega zadowolona, yy, z tego, jak mi dzisiaj skakał, chociaż mi się raz zatrzymał. No, trzeba z nim po prostu te czterdziestki piątki popracować, żeby mi się już tak często nie zatrzymywał. Y, może dostaniecie kilka shortsów y, z Parmą, bo będę zaraz szła na trening z Parmą, ale wam nie nagram odcinka niestety, mm, bo no po prostu y, <laughs> ciężko mi się tak biega z telefonem i muszę sobie kupić albo na klatkę piersiową taką, taką do nagrywania, albo na głowę. Yy, właśnie, sorry za wiatr, jeżeli będzie trochę słychać tego wiatru, bo jestem na dworze właśnie. Yy, I właśnie wtedy będzie mi lepiej nagrywanie na klatce piersiowej, będę miała taką tasiemkę, takie szalki i będę miała taką kamerkę. Yy, I właśnie będzie mi wtedy lepiej, lub na głowę, no taką też, no takie na głowę, chyba wiecie, o co chodzi. Yy, po prostu już tutaj zaczęłam wracać, yy, ale powiem tak, jestem z niego mega zadowolona, kolejny raz to mówię, no bo yy, to jest taki konik yy, szybki i ja myślałam, że mi nic nie przeszkodzi, że on będzie do ujeżdżenia, ale no proszę Państwa, no po prostu ten konik jest super. I to na tyle, pa!